KILLUMINATI to grupa wzbudzająca kontrowersje, znana z odważnych teorii o zaangażowaniu tajnych stowarzyszeń w krwawe, nowożytne rewolucje. Przypomniała światu historię zdemaskowanej bawarskiej sekty Illuminatów, starając się udowodnić, że zakon Adama Weishaupta ponosi bezpośrednią odpowiedzialność za wywołanie rewolucji francuskiej, powstanie ruchu komunistycznego i wybuchu rewolucji bolszewickiej. Filmy tej grupy wzbudziły żywe reakcje, stały się celem ataków i mają także wielu zwolenników. Prawda jest taka, że przez ostatnie 145 lat ogień rewolucyjny tlił się nieustannie pod budowlą wiekowej cywilizacji i już nie raz budził się z niego pożar grożący zniszczeniem gmachu wznoszącego się przez ostatnie 18 stuleci. Ta rewolucja, przez którą teraz przechodzimy, nie jest lokalna, ale powszechna. Nie jest polityczna, lecz społeczna. A jej przyczyn nie należy szukać w powszechnym niezadowoleniu, a w głębokiej konspiracji, która wykorzystuje ludzi do swoich celów i na ich własną zgubę. W celu prześledzenia jej drogi musimy zrozumieć podwójną naturę tego ruchu. Na powierzchni należy badać aktualne rewolucyjne siły socjalizmu, anarchizmu, a pod spodem ukryte siły stojące za nimi. Celem grupy KILLUMINATI jest więc opisanie nie tylko ewolucji socjalistycznych i anarchistycznych idei oraz ich oddziaływania w kolejnych powstaniach rewolucyjnych, ale jednocześnie prześledzenie konsekwencji owych straszliwych, niezmiennych, niepohamowanych i całkowicie destrukcyjnych sił okultystycznych, które stanowią największe niebezpieczeństwo, z jakimi ludzkość musiała się kiedykolwiek zmierzyć. Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.